Adam Mickiewicz, Sonety krymskie. Pielgrzym. U stóp moich kraina dostatków i krasy, nad głową niebo jasne, obok piękne lice. Dlaczegoż stąd ucieka serce w okolice dalekie i niestety jeszcze dalsze czasy? Litwo, piały mi wdzięczniej twe szumiące lasy niż słowiki Bajdaru, salchiry dziewice. I weselszy deptałem twoje trzęsawice niż rubinowe morwy, złote ananasy. Tak daleki, tak różna wabi mię ponęta, dlaczegoż roztargniony wzdycham bez ustanku do tej, którą kochałem w dni moich poranku? Ona w lubej dziedzinie, która mi odjęta, gdzie jej wszystko o wiernym powiada kochanku, depcąc świeże me ślady, czyż o mnie pamięta?